Dzień dobry. Dzisiejszy materiał powstał z okazji Dnia Patrona w Liceum Ogólnokształcącym w Tarnowie Podgórnym. Dzisiaj opowiem Państwu o powstaniu i o powstańcach wielkopolskich. Serdecznie zapraszam.
Z głowy piersi się wyrwało.
Musiałem zdjąć marynarkę, bo wyglądałem w niej jak jakiś wódz rewolucji.
Wyklęty powstań ludu ziemi.
No dobrze, a teraz już bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Powstanie wielkopolskie wybuchło dnia 27 grudnia, po tym jak dzień wcześniej do Poznania przybył Ignacy Jan Paderewski, słynny na całym świecie pianista. A miasto, czyli Poznań, zostało obwieszone sztandarami polskimi, angielskimi, francuskimi oraz amerykańskimi. Obywatelom niemieckim bardzo się to nie podobało i kazano Wielkopolanom, poznaniakom, zdjąć sztandary i te flagi. No, w przeciwnym wypadku dojdzie do rękoczynów. 27 grudnia około godziny 16 mniej więcej 200 żołnierzy niemieckich z 6. Pułku Grenadierów pod dowództwem oficera Blankretza przemaszerowały ulicami Poznania. Zrywano i deptano flagi. Poznaniacy początkowo nie byli skorzy do walki, chcieli to załatwić w sposób pokojowy. Ale te agresywne działania niemieckie i rozpoczęcie ostrzału z budynku prezydium policji niedaleko hotelu Bazar zmusiły poznaniaków do działania. Pierwszy pod prezydium zjawił się około 100-osobowy oddział Straży Ludowej. Wtedy też Franciszek Ratajczak został śmiertelnie ranny i tym samym stał się pierwszą ofiarą zrywu, jakim było Powstanie Wielkopolskie. Poznaniacy w bardzo szybkim czasie odnosili kolejne sukcesy, zajmując m.in. dworzec centralny, pocztę główną oraz niektóre fortyfikacje miejskie. W tym samym czasie po Wielkopolsce rozeszła się wieść o wydarzeniach z Poznania. Walki zaczęły wybuchać w miastach wokół Poznania oraz tych bardziej odległych. Dowództwo nad Poznaniem objął awansowany do stopnia majora Stanisław Taczak i w styczniu utworzono 9 okręgów wojskowych. Każdy z nich dowodzony był przez kogoś innego. Na przykład czwarty okręg, w skład którego wchodziły m.in. Szamotuły, Międzychód i Czarnków, dowodzony był przez podporucznika Zdzisława Orłowskiego. Jednak takim naprawdę ogromnym sukcesem było zdobycie lotniska w Ławicy, gdzie wciąż bronił się taki niewielki garnizon niemiecki.
Szturm na lotnisko przypuszczono nad ranem 6 stycznia 1919 roku. Zdobyto około 90 w pełni sprawnych samolotów oraz mnóstwo rozłożonych maszyn i pełno części do nich. Po zdobyciu lotniska przez wojska polskie Niemcy postanowili zbombardować sobie Ławice. Po tym bombardowaniu poznaniacy stwierdzili, że nie będą dłużni. Wsiedli do samolotów i polecieli nad Frankfurt nad Odrą. Niemcy, jak zobaczyli polskie samoloty bombardujące lotnisko we Frankfurcie, robili ze strachu pod siebie. Oni się zupełnie nie spodziewali ataku. Frankfurt był dosyć daleko od linii frontu, zarówno w trakcie Wielkiej Wojny, jak i Powstania Wielkopolskiego. No i był po prostu rdzennie pełen Niemiec, tak więc pełny Niemców właściwie, więc Niemcy tamtejsi zupełnie się nie spodziewali ataku. A gdy zobaczyli samoloty bombardujące lotnisko, wpadli w panikę. Podobno obsługa lotniska nawet się nie broniła. Ale powstanie miało nie tylko swoje jakieś sukcesy i pozytywne strony, bo były też problemy. Największym była różnorodność. O co tutaj chodzi? No o to, że bliżej wschodu było więcej Polaków i walki na tych terenach przebiegały dość szybko i sprawnie. Na przykład taki Śrem, który bez większych walk wszedł w polskie ręce. Tymczasem na zachodzie, na przykład w takim powiecie międzychodzkim, walki były znacznie bardziej zacięte. Spowodowane to było tym, że większy był procent mieszkańców pochodzenia niemieckiego niż polskiego. Wsie takie jak Kolno, Kamionna czy Zatom Stary często przechodziły z rąk do rąk. Ponadto wsie te były szturmowane przez oddziały niemieckiego Grenzschutzu, czyli takiej specjalnej straży granicznej, która miała znacznie więcej zapału do walki niż zdemoralizowane jednostki standardowych wojsk niemieckich. W późniejszym czasie dowództwo nad Poznaniem objął generał Dowbor-Muśnicki, a powstańcy stali się regularną armią wielkopolską. Poznaniacy wywalczyli swoją wolność. 16 lutego 1919 roku w Trewirze podpisano pakt, a właściwie taki rozejm kończący walki. No, a teraz przejdziemy do tej części, którą ja bardziej lubię, na którą czekałem, czyli umundurowanie, wyposażenie oraz uzbrojenie powstańca wielkopolskiego. Wszystkie wspomniane wcześniej przeze mnie zagadnienia, czyli umundurowanie, wyposażenie i uzbrojenie powstańca, praktycznie niczym się nie różniło od tego samego, czyli umundurowania, wyposażenia, uzbrojenia żołnierza niemieckiego. Na umundurowanie składały się biała lniana, podmundurowa koszula żołnierska.
Spodnie M1907. Bluza mundurowa M15. No, spodnie i bluza były w kolorze takim samym, czyli Feldgrau. Do tego była czapka polowa M10. Standardowa pruska garnizonówka. Późniejsza Armia Wielkopolska szyła sobie bardzo piękne rogatywki, które moim zdaniem są najpiękniejsze spośród wszystkich tamtego okresu, kiedy odradzała się Rzeczpospolita. Na nogach nasz powstaniec miał wysokie buty marszowe M1866 lub niskie trzewiki z owijaczami. Noszono również hełmy. Były to najczęściej niemieckie M16 lub M18. Bardzo często malowano też wielkopolskie orły, by odróżnić się od Niemców. Ale nie tylko malowano orły, bo żeby odróżnić się od Niemca, który stał po drugiej stronie barykady, powstańcy do swoich okrągłych czapek, zdobytych wcześniej na Niemcach, przyczepiali kokardy w barwach narodowych lub nosili biało-czerwone opaski na lewym ramieniu. Każdy żołnierz, żeby wyglądać, musi mieć pas. Nasz ma standardowy pas niemiecki 1895 z równie przeciętną pruską klamrą z hasłem Gott mit uns. Było to bardzo motywujące hasło Bóg z nami. Później Bóg przestał się liczyć w takim na przykład Grenzschutz Batalion 3, czyli trzecim batalionie Straży Granicznej, któremu nie przeszkadzało nękanie jeńców i cywili. A na pasie były tak: ładownice do Gewehr 98, czyli standardowego karabinu Mausera. Obie ładownice łącznie liczyły po 90 naboi. Pokrowiec na toporek lub łopatkę piechoty z przytroczoną żabką na bagnet wzór 98/05. No i niektórzy z wojaków mieli też chlebaki. Pas zrobił się trochę ciężki, więc żołnierze brali pasek od chlebaka i wykorzystywali go jako szelki. Bardzo praktyczne zastosowania, już chyba Niemcy nawet na to wpadli w trakcie Wielkiej Wojny. No i na to wszystko szedł tornister M1895. Uzbrojenie było głównie zdobyte na Niemcach, czyli wspomniany wcześniej Gewehr 98. Czterotaktowy karabin opracowany przez Paula Mausera, zasilony 5 nabojami w kalibrze 7,92 z często takiej bajeranckiej łódeczki. O co chodziło z tymi łódkami? Zaprezentuję to na moim trochę topornym, ale mimo wszystko karabinie Mausera, właściwie jego replice. Będąc w boju z takim karabinem, no wchodziło tutaj w magazynek 5 pocisków. Jednakże ładowanie każdego pojedynczo zajmowało kupę czasu i w tym czasie mogliśmy być A. Zadźgani lub B. Podziurawieni.
Dlatego wprowadzono takie specjalne łódki. Łódkę się przystawiało, wbijało się na raz 5 pocisków, zamykało się zamek i mogliśmy pruć sobie do Prusaków do woli. Było to takie bardzo fajne zaoszczędzenie czasu i zwiększenie szybkostrzelności żołnierza na polu walki. Broń boczna to Mauser C96. Bardzo fajny pistolet na 10 nabojów kalibru 7,63 lub później 9 mm. Zwany miotłą okopową ze względu na bardzo charakterystyczny i mimo wszystko fajny w trzymaniu chwyt. No, bardzo kojarzący się z taką końcówką od miotły. No i myślę, że najbardziej unikatowy ze wszystkich, czyli wielki, ciężki i nieporęczny karabin maszynowy MG08/15. To wielkie bydle w zamyśle powstało jako lekki karabin maszynowy dla piechoty. Alternatywa dla standardowego, równie ciężkiego MG08, który miał specjalną lawetę, bez której strzelanie było niemożliwe. MG08/15 dostał chwyt pistoletowy, kolbę i dwójnóg, ale ten przestarzały system chłodzenia wodą dalej sprawiał, że był cholernie ciężki, nieporęczny, no i dzięki tym wymienionym wcześniej bajerom minimalnie mobilniejszy. Na nagraniu możecie zauważyć, jak sam się męczę z tym ciężkim bydlakiem. No i na koniec zostały tak dwa granaty. Prezentowane przeze mnie modele to trzonkowe Stielhandgranate M16. Długi drewniany trzonek zapewniał długi i wygodny rzut, ale był trudny w przenoszeniu, dlatego dostał takie metalowe wypustki, dzięki którym można go było sobie swobodnie przytroczyć do pasa. Działanie takiego granatu przedstawiam w moim innym filmie, do którego serdecznie odsyłam. Mam tam co prawda model drugowojenny, ale działały one na bardzo podobnej zasadzie. Chciałbym w szczególności podziękować Kaźmierskiemu Stowarzyszeniu Miłośników Historii HUZAR, a w szczególności panu Grzegorzowi Frączakowi, bez którego pomocy myślę, że materiał ten i tak by powstał, ale nie mógłbym pokazać Państwu zarówno umundurowania, wyposażenia oraz uzbrojenia powstańca. Tak więc szczególne podziękowania dla pana Grzegorza. Odsyłam Państwa na ich stronę na Facebooku, na stronę stowarzyszenia. No przy okazji zapraszam do odwiedzenia również mojego fanpage'a na Facebooku oraz odwiedzenia strony Liceum w Tarnowie. Ja się z Państwem żegnam. Mam nadzieję, że się materiał podobał. No i miłego dnia. Cześć!